Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku pragnę wam opowiedzieć, jak ja widzę sprawę Jacka Jaworka. Nie będę wam tutaj przedstawiał co, kiedy, gdzie i jak zrobił, bo myślę, że to już na pewno wiecie. Ale chcę wam powiedzieć, czy moim zdaniem Jacek Jaworek żyje, czy może nie. Pamiętajcie, jeżeli filmik wam się spodoba, zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem Jaworek żyje, czy też nie. Tak więc do meritum. Ogólnie minęło od tej zbrodni ponad 2 lata i głównym moim punktem zaczepienia będzie to, że jak na razie ciała nadal nie znaleziono. Przecież myślę, że po 2 latach, gdzie naprawdę duże tereny zostały przeczesane, to te ciało w końcu ktoś, czy to policja, czy jakiś po prostu przechodzień, by te ciało znaleźli. Chyba że jeżeli Jaworek ugadał się z kimś i może po prostu chciał, że jak się popełni samobójstwo, to jego kolega na przykład go gdzieś weźmie i w kompletnie nieznanym miejscu dla innych gdzieś go zakopie, głęboko pod ziemią. To jest jedynie dla mnie jedna opcja, w której Jacek Jaworek może nie żyć po prostu, że on siebie zabił, popełnił samobójstwo i przedtem ugadał się z jakąś osobą ze swojego otoczenia, żeby po prostu jego ciało gdzieś tak ukryła, gdzie nikt nigdy go nie odnajdzie. Chociaż to jest mało prawdopodobna wersja i ja sądzę, że po prostu Jacek Jaworek żyje. On do tej pory żyje i to jest straszne. No ale zaraz ktoś napisze w komentarzu, że no gdzie, no jak, no przecież po takim czasie to gdzieś ktoś w końcu by go musiał zauważyć, ale powiem, że nie, bo takich ludzi z takim wyglądem jak Jacek Jaworek jest wielu, jest naprawdę wielu. Może oczywiście być tak, że on sam w końcu gdzieś wpadnie, że ktoś go gdzieś w końcu rozpozna. Ale moim zdaniem ma po prostu fałszywe papiery, fałszywe dokumenty, nimi się posługuje, gdzieś pracuje i tak sobie po prostu żyje do dnia dzisiejszego. Ale drugą straszną rzeczą jest to, że aktualnie Jaworek jest po 50 i oczywiście ocalał z tego zamachu na życie Gianni. I właśnie Gianni, ja na miejscu Gianniego bym się strasznie i to strasznie obawiał o swoje życie, bo Jaworek jest po 50, a co na przykład jak będzie za 10 lat po 60, coś mu się będzie działo ze zdrowiem, uzna, że już dalej nie pociągnie i że i tak na latach, na dniach po prostu umrze z powodu zdrowia. I znowu coś mu może odwalić, przyjechać znowu do Borowców, albo po prostu gdzie wtedy może Gianni wyjedzie ze wsi Borowce i Jacek Jaworek go zlokalizuje i dokona swojego ostatniego morderstwa, czyli pozbędzie się Gianniego. No bo jak wiemy, Jacek Jaworek to jest przeokropnie chory człowiek i tak do takiego czegoś jest zdolny, no bo co mu będzie wtedy szkodzić, żeby jeszcze jedną osobę dokończyć, bo on ma zapewne wyrzuty sumienia, że Nie zabrał też do grobu Gianniego. Myślę, że to jest właśnie taki typ człowieka, który tego żałuje, że nie zabił wszystkich osób. Ale tak samo jak wszyscy mieszkańcy wsi Borowce, bym się na ich miejscu bardzo i to bardzo obawiał, bo tak jak mówiłem, jak Jaworek za na przykład 10 lat coś mu się ze zdrowiem stanie i uzna, że na dniach będzie mógł pójść do piachu, to po prostu może znowu zaatakować, może przyjechać do wsi Borowce i tam znowu zrobić rzeź niewiniątek. Ale tak jak mówiłem, ja w śmierć Jacka Jaworka na razie nie wierzę. Po prostu po takim czasie by jego ciało zostało znalezione. A nie sądzę, żeby ktoś postronny, czy tam jego kolega jakiś, by mógł go wziąć po jego śmierci i gdzieś ukryć, zakopać, gdzie już nigdy by go nie odnaleziono. Mam nadzieję, że ta sprawa się w końcu wyjaśni i będziemy mieli mordercę za kratkami.